Przede wszystkim chcę odpowiedzieć na oczywiste pytanie, dlaczego się dzisiaj w trybie nagłym spotykamy. Ja cały czas we współpracy z Ministrem Obrony Narodowej monitorowaliśmy tę sytuację niestety nie pierwszą taką sytuację, z jaką mieliśmy do czynienia kilkadziesiąt godzin temu na Bałtyku i związana jest z tymi podejrzanymi zachowaniami niektórych jednostek z tzw. Floty Cieni. W tym przypadku chciałem przede wszystkim zacząć od podziękowania, bo my przecież nie jesteśmy przeczuleni, my nie jesteśmy przewrażliwieni. Miało miejsce już kilka bardzo masywnych zdarzeń, zniszczenia infrastruktury podwodnej, więc te zagrożenia nie są abstrakcyjne i w przypadku tej tzw. floty cieni są to przede wszystkim jednostki rosyjskie, chociaż pływające pod różnymi banderami, tak jak w tym przypadku, jeśli dobrze odnotowałem, to były Bermudy czy Antigua, tak? Antigua. Ale przecież wiemy o co chodzi. Dzięki waszym działaniom ja jestem naprawdę bardzo usatysfakcjonowany, że w sposób bardzo skuteczny, dyskretny, bez nadużywania, niepotrzebnych środków, ale udało się zniechęcić statek do jakichś działań kinetycznych, które mogłyby spowodować uszkodzenia kabla energetycznego, no bo sprawa jest niestety już dość typowa, jak tutaj panom admirałom, generałom nie muszę tego wyjaśniać, ale ciągle nie wszyscy zdają sobie sprawę, jak często obiekty infrastruktury krytycznej, te międzynarodowe leżące na dnie Bałtyku, jak często są obiektem działań o charakterze dywersyjnym czy, czy wręcz terrorystycznym. Mieliśmy już do czynienia z akcjami, które doprowadziły do bardzo masywnych uszkodzeń. W tym przypadku statek manewrował w pobliżu kabla energetycznego łączącego Szwecję i Polskę. To, że także dzięki waszym działaniom, szybkim, i zdecydowanym jednostka odpłynęła do jednego z portów rosyjskich, no to jest, no oszczędziliśmy sobie bardzo poważnych, no i Szwedom, kłopotów i i nakładów finansowych. wiem, że jeszcze yy, yy, cały czas badamy, czy nie doszło do podłożenia jakichś ładunków. No, wiadomo, że trzeba to sprawdzić bardzo dokładnie. Yy, czy, czy dobrze rozumiem, ORP już się ciągle w, w morzu, Całyska, tak? Zypamy, yy. Trak yy. Trak I na razie nie ma żadnych yy. Yy, złych ma sygnałów. Ok. I taki przypadek dobry, no czy dobry, no. Źle, że mamy do czynienia z takimi zdarzeniami, ale przypadek sprawił, że ja dzisiaj będę także w Gdańsku de facto inaugurował wielki zakład produkcyjny leżący nad wodą na Nowej Wyspie Ostrów Baltic Towers i mówię o przypadku, ponieważ tam będą produkowane wieże wiatrowe, morskie a więc także pod nasze masywne inwestycje na Bałtyku. I musimy sobie zdawać sprawę, że te incydenty, jakie się zdarzają z udziałem Floty Cieni, czyli tych de facto rosyjskich sabotażystów, one mogą się niestety powtarzać w przyszłości coraz intensywniej. I z tym się krzyżuje nasze, nasze działanie, czyli bardzo poważne inwestycje na brzegu i na morzu. Dotyczy to nie tylko inwestycji wiatrowych, no ale elektrownia jądrowa, która będzie budowana przy pomocy przede wszystkim transportu morskiego, jeśli chodzi o dostawę podstawowych elementów do tej budowy. To są oczywiście offshory, czyli wielkie, naprawdę gigantyczne farmy wiatrowe, które będziemy stawiali na, na Bałtyku, nie mówiąc już o innej infrastrukturze, tej klasycznej podwodnej, kable, gazociągi, etc. Więc nieprzypadkowo natowska inicjatywa to Warta Bałtycka czy to Baltic Century z naszej inicjatywy no, okazała się czymś koniecznym. Nie, nie, nie trzeba było użyć takich środków wczoraj, ale, ale nie oszukujmy się, znaczy, nie ma sobie co budować jakichś iluzji, nie ma co wypierać tych faktów. Bałtyk stanie się być może miejscem, tak jak dzisiaj wschodnia granica Polski, permanentnej konfrontacji takiej hybrydowej. Chociaż to już nie jest do końca hybrydowe. No, jeśli ktoś wysyła jednostki po to, żeby niszczyć infrastrukturę, to nie wiem, dlaczego mamy to nazywać konfliktem czy wojną hybrydową. To jest prosty agresja wymierzona w bardzo istotne, dotyczące naszego bezpieczeństwa energetycznego, nie tylko rzeczy. Więc chciałem bardzo podziękować za tą akcję i za to, że wszyscy pokazali, że jesteśmy gotowi do, do tych przedsięwzięć, ale też no, jesteśmy dzisiaj tutaj po to, żeby wszyscy sobie uświadomili, jak bardzo potrzebne są i nakłady, i, i wasza ciężka praca codzienna, bo niestety będziecie musieli używać środków poważnych prawdopodobnie bardzo często w związku z narastaniem tej, tego realnego, coraz bardziej zagrożenia, jeśli chodzi o, o, o kwestię naszej infrastruktury krytycznej. Także proszę też podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do rozładowania tej, tej, tej sytuacji, za, za szybką i, i dobrze pomyślaną akcję i sposób działania. Panie ministrze, chciałby coś dodać? Ja tylko chciałem, panie premierze, dodać, że bezpośrednio też po interwencji wojska ten statek zmienił kurs z Talina na Rosję, więc my doskonale wiemy, że ten statek jest zagrożeniem i też chciałem podziękować wszystkim żołnierzom w imieniu ministra obrony za tą akcję, która, tak jak powiedział pan premier, była bardzo dyskretna, ale też bardzo skuteczna. Widać, że w każdej takiej sytuacji po prostu trzeba reagować, nie można zostawić nawet cienia wątpliwości, że My w, w tym trudnym momencie nie czuwamy. Wojsko polskie czuwa, jest na miejscu. Dziękuję wszystkim żołnierzom, wszystkim marynarzom i serdecznie dziękuję.